Okej, jako iż mamy omówione opowiadanie LuckyMan, to przejdźmy teraz do teorii, na którą się natknąłem bodajże 2 miesiące temu. A teoria ta jest naprawdę ciekawa, ponieważ wyjaśnia nam, co się tak naprawdę mogło wydarzyć podczas rytuału Illari, jak i również sam wątek oazy w Runasapi. Przy okazji sama ta teoria dość mocno klei się właśnie z opowiadaniem LuckyMan, dlatego też bardzo mi zależało na tym, aby najpierw nagrać wam streszczenie, a dopiero później brać się za tą teorię. Także to też jest główny powód, przez który czekałem 2 miesiące z tym odcinkiem. Niemniej, jeśli lubicie content, jaki robię, to zachęcam was do subskrypcji tego kanału, bo nie powiem, ale ta statystyka naprawdę mnie boli. I już nie przedłużając, to witam was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam was do oglądania. Tak więc przypominając, to sam Short Stories zakończył się w ten sposób, że Sombra zleciła Morrisonowi, aby ten się udał do oazy, podczas gdy ona zajmie się badaniem tajemniczego dysku. No i dobra, generalnie z tego zakończenia moglibyśmy wywnioskować, że żołnierz faktycznie po odkryciu spisku udał się w stronę oazy, gdyby nie jeden malutki szczegół, a konkretniej komiks świąteczny, który dostaliśmy w poprzednim roku, w którym to możemy zobaczyć postać właśnie Morrisona w Runasapi, gdzie spotyka Illari. Jednakże czemu ten się tam znalazł? Cóż, generalnie mamy kilka opcji, które już wyjaśniam. A pierwszą z nich jest to, że w samym Runasapi teoretycznie znajduje się biuro Ministerstwa Geologii i Genetyki z Oazy, co niejako może tłumaczyć, czemu właśnie tam się udał, tym bardziej jeśli weźmiemy pod uwagę niedawny atak Freaksów na ich główną siedzibę. Gdzie tu dla przypomnienia Oaza oficjalnie po tym wtargnięciu zwiększyła ilość agentów z oddziału Helix właśnie po to, aby taka sytuacja już się więcej nie powtórzyła. Aczkolwiek jest jeszcze druga opcja, bardziej prawdopodobna, która mówi o tym, że sam żołnierz udał się faktycznie do oazy przed atakiem Freaksów, dzięki czemu ten mógł na spokojnie wykrać wszystkie informacje, które z jakiegoś powodu nakierowały go właśnie na Runasapi. I tak, jak możecie się domyślić, powodem tym mogła być właśnie sama Illari, która może coś wiedzieć na temat różnych badań genetycznych. Jednakże skąd takie przypuszczenia? Cóż, generalnie z samych jej kwestii dialogowych do Moiry wiemy, że ta czuje co do jej badań pewną nienawiść, która teoretycznie nie wiemy, z czego wynika.
Don't act like you want to help, Doctor. Don't experiment on me.
Co nie zmienia faktu, że obecnie łącząc niektóre kropki możemy dojść do wniosku, że Oaza w jakiś sposób mogła przyczynić się do incydentu z wojownikami Inti, a sam wypadek nie był tak naprawdę przez Illari, a właśnie przez badania Oazy, w szczególności Moiry.
I nie wiem jak według was, ale według mnie taki wątek naprawdę rozbudowałby samą postać Illari, gdzie w końcu bohaterka w jakiś sposób łączyłaby się z obecną historią. Przy okazji ludzie by już nie mieli powodu, aby na nią narzekać. Niemniej wracając jeszcze do żołnierza, to ten raczej na pewno szuka czegoś, do czego potrzebna jest mu pomoc bohaterki, ewentualnie ten faktycznie poszukuje hipotetycznej bazy badawczej w Runasapi, która być może okaże się kolejnym elementem układanki do odkrycia spisku. Jednakże co by nie mówić, sama ta teoria jest chyba jedną z lepszych, ponieważ gdyby Blizzard faktycznie planował w taki sposób rozwinąć historię, okazałoby się w końcu, że sama postać Illari nie została wrzucona na siłę, a ma faktycznie jakiś wpływ na fabułę. Przy okazji kreowałoby to nam samą oazę na dość negatywną, nazwijmy to, organizację, która tak naprawdę dąży do stania się coraz potężniejszą, gdzie dla przykładu wiemy, że ci chcieli wykorzystać sam Vanat, aby wzmocnić swoich żołnierzy, a konkretniej żołnierzy Helix. Także kto wie, być może sami wojownicy Inti byli tak naprawdę grupą ludzi poddaną działaniu jeszcze innemu artefaktowi, który wykorzystała Oaza, aby zwiększyć swoją siłę. I wiecie co? Przez ostatni rok mam wrażenie, że Blizzard coraz bardziej pokazuje nam tą mroczną stronę różnych organizacji w tym uniwersum, od właśnie takiej Oazy lub Lucian Interstellar. Co nie powiem, dość mocno mi się podoba, ponieważ w końcu poza samym Wishcards czy Lumerico mamy korporacje czy organizacje, które nie są krystalicznie czyste, a faktycznie mają sporo za uszami. I tak wiem, że odcinek jest ten dość krótki, ale jestem obecnie przed wyjazdem i staram się wrzucać mniej więcej treściwe materiały, ale krótkie, żeby wyrobić się na zapas, także mam nadzieję, że rozumiecie. No ale tak, w ten oto sposób prezentuje się ta teoria, która według mnie jest naprawdę genialna i szczerze liczę na to, że Blizzard pójdzie właśnie w takim kierunku. Niemniej już powoli kończąc, to zachęcam Was jeszcze raz do subskrypcji tego kanału, jeśli lubicie moje odcinki i już nie przedłużając, to dziękuję Wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.